Witam, z tej strony Kazioslaw, a to jest kolejny odcinek z Football Managera. Zaczynamy konferencję prasową przed meczem z Wisłą Płock. Mhm. Wszyscy się rwą. Bez komentarza. Wylaliśmy wiele potu. Też tak z ciekawości tylko czystej. Skautowałem wszystkich zawodników z reprezentacji Polski już na przyszłość, tak mówiąc. I no, <laughs> w cudzysłowie nawet emeryci, nawet emeryci nie pasują. Ale to tak, takie wiecie, tylko śmieszkowe właśnie pokazuję wam całkowicie. Tutaj są na przykład Piotrowski jest zainteresowany. Chodzi tutaj o zainteresowanie czy transferem. Bielik jest yy, nieza, niezainteresowany, no niezainteresowany, Gumny. Ten jest zainteresowany, potem bramkarz. Zainteresowanie, no bo ja, tak. Dużo tego będzie, bo robię przyszłościowy sobie już scouting, też muszę poszukać oczywiście w razie czego zawodników, tak potem, potem wychodzi, że ja automatycznie jadę asystentem, e, przepraszam, asystentem naszym dyrektorem do spraw sportowych, zamiast skautować samemu. E, wiecie co? Przegramy oczywiście ten mecz z Pogonią Szczecin. Mm, zagramy na automat, automacie ten mecz. Zagramy w składzie Sosa, Mańka, Sipicz, Tanżyna, Mączyński, Serafin, Miklanowicz. Jeszcze czekajcie, Sipicz ostatnio wystąpił źle, więc coś mu opala. E, Serafin, Miklanowicz, Giera, Gera, Grzeszczyk, Kowalski, Świerczok. I tutaj Demira. Ostatnio za Kowalczyka. No i reszta składu niech będzie ok. Hmm. Byłaby ciosem. Nie odczułem takiej potrzeby. Dać dobrą formę. Asertywnie. Znacznie lepszy niż ostatnio. Wrażliwie wierzę w wasze umiejętności. Wierzę w wasze umiejętności oraz wierzę w wasze umiejętności. Czekajcie. Klasycznie. Serafin. Teraz mamy bramkę w czwartej minucie spotkania.
Czekajcie, wydaje mi się, że to problem jakiś są z pucharem, ale znów zróbmy tak. Nie pomogło. Grzeszczyk, Świerczok, Demir. Aj. Czekajcie, spróbuję zrobić w ogóle cięcie. Zaraz to zwracam. Dobra, jestem. Troszkę przeleciałem meczów Giera. Rogalski. Aj! Błąd Rogalskiego podał do Świerczoka i mamy drugą bramkę w tym spotkaniu. Tanżyna, Stefańczyk, Mreszwili, Iliew. No i niestety tracimy, tracimy bramkę na dwa do jednego. Asertywnie. E, nie wolno wam teraz odpuszczać. Żarliwie. Graliście tak źle. Stać was na więcej. Tak, tak, tak. Ma niską ocenę na razie nikt, więc na razie nie zmieniajmy. Miklanowicz, Bobal, Szymiński, Tanżyna, Mańka, Kiera, Wlazło, Kun, Tanżyna, Mańka, Mańka, Serafin, Aj. Niestety tracimy bramkę na dwa do dwóch po błędach naszych obrońców Mańki, w szczególności w podaniach Bobal, Tanżyna, Miklanowicz, Grzeszczyk, Demir, Miklanowicz, a i znowu błąd. Kun, Wieble wejdzie za Bobala jednak.
Grzeszczyk. A i Bozic przejął piłkę. Rieble. Sosa. Świerczok. Serafin. Gera. Reca. Iliew. Obok bramki. Mętka do zmiany. Tutaj będzie speech na obronę. Sosa. Świerczok. Serafin. Kriwiec. Wlazło. Kriwiec. Szymiński, Sera-, Demir. Miklanowicz. Serafin. Serafin. Aj! Znowu. Kriwiec. Szymiński, Szymiński niestety tym bramkę na trzy do dwóch. Kriwiec. Miklanowicz. Kun. Szymiński. Borzic. Wlazło. Iliew. Tanżyna wybiła piłkę na out. Świerczok, Reble, Miklanowicz, Rieble. Świerczok. Aj. Cofnij. Nie, zróbmy tak. Cofnij. Świerczok, Tornas. Starajmy się wyrównać.
Kartka. Sosa. Gierszewski. Serafin. Miklanowicz. Demir. A już nic nie będzie z tego, skoro Demir wybija piłkę na, na po prostu za bramkę. Tyczka. Tanżyna, Miklanowicz. Łączyński sfaulował. No nic z tego już nie będzie. Przegraliśmy niestety w Pucharze Polski dwa do trzy, trzy do dwóch. Z Wisłą Płock, Demir, Łączyński, Gierszewski. No jak wiedziałem, przegraliśmy niestety trzy do dwóch. Eee, ale wykonaliśmy plan minimum i to jest, to się liczy. Mhm. Pozytywnej reakcji. Okej. Eee, co ja tu chciałem? Nie. No, spada cały czas średnia. Wiem co chciałem, a to za chwilę. E, w tym miejscu zrobię cięcie, my się spotkamy przed meczem z Bełchatowem, tak więc do zobaczenia. Za Dobra, już jestem. No i zaczynamy w składzie takim jak wcześniej, jak, nie jak normalnie, tylko tak jak, znaczy tak jak normalnie, ale bez, bez tych po, y, pomniejszych problemów i tak dalej. Czyli Florek, Grzybek, Sipicz, Bobal, Rieble, Serafin, Handzlik, Giera, Miklanowicz, Kowalski, Gierszewski, chociaż tutaj Demir powinien być, a nie Kowalski, teraz jest dobrze. Okej, okej. Okej, okej. No i zaczynamy. Trzecie chwilę. Dobra.
Okej. Na trzecim miejscu jesteśmy, mamy trzy punkty, mieliśmy trzy punkty straty oczywiście w momencie ee, początku, no podczas, przed, przed meczem mieliśmy trzy punkty straty do Śląska. Aktualnie mamy e, tyle samo punktów co Pogoń Szczecin, która wygrywa, a, i pięć punktów straty. Jeżeli wygramy, będziemy mieć dalej trzy punkty straty do Śląska, ale Pogoń Szczecin już będzie miała e, do nas straty dwa punkty. Znaczy nie, dobrze, bo cały czas ma dwa punkty, ale to się dziwnie układa, dobra. Popik, popikiem. Tak, tak, tak. Pierwsze, pierwsze. Na razie nic więcej. Serafin. Kiera. Aj. Mhm, Grzybek kartka. Mikanowicz wejdzie Tornos do niego. Mimo że to jest na napastnika tak naprawdę. Nie, on nie wchodzi. I Grzybka zmienimy też. Jeble. O, awansowaliśmy na drugie miejsce z racji takiej, że e, Raków jest Pogonią. Tornos, Górkiewicz. Rieble i mamy bramkę, chociaż nie wiadomo, czy nie będzie spalonego, a jednak był spalony. Niestety spalony, nieuznana bramka. A była szansa na strzelenie bramki. Górkiewicz i nie ma. Niestety już nic z tej nie wyszło. Serdeczny tle. Rozczarowany.
Dobra. dwadzieścia jeden punktów mamy aktualnie. To nie jest dobry moment. Okej. Eee, no i cóż, w tym miejscu będziemy chyba kończyć ten, ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Pamiętajcie o komentowaniu odcinka oraz subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też o poleceniu do kanału swoim znajomym. My się spotkamy. Eee, my się spotkamy w kolejnym spotkaniu. Będzie Polonia, czekajcie, Polonia Bytom. Miała być Polonia Bytom, Olimpia Grudziądz. A po Polonii Bytom, Olimpii Grudziądz miało być e, Stal Mielec i Stomil znowu. Jakoś tak dziwnie, czekać. E, raz, raz, dwa, trzy, cztery. Wiecie co, my się spotkamy na Bytowi i Zniczu Pruszków. Tak więc w tym miejscu kończę ten odcinek jeszcze raz, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i na razie, cześć. Pa.